Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałam pokazać, jak prosto przygotować dynię, nie tylko do naleśników. Sam przepis na ciasto naleśnikowe jest bardzo prosty. Naleśniki wychodzą takie bardzo delikatne, przepyszne. Bardzo, bardzo polecam. A jeszcze przy tym ten piękny kolor nie tylko jedzą usta, ale także oczy. No i na pewno ciasto jest wartościowsze. Za chwilę wszystko o tym opowiem. Zaczynam właśnie od przygotowania dyni, nic bardziej prostego. Bardzo dobrze kolorystycznie sprawdzi się tutaj dynia Hokkaido. Przy tym jest ona dostępna w wielu sklepach. Przed gotowaniem, pokrojeniem dyni oczywiście wyjęłam cały ten miąższ razem z pestkami. Tak więc najlepiej ugotować ją na parze i to trwa bardzo króciutko, do miękkości. Potem wystarczy wyjąć, wystudzić. Nie obierałam nawet jej do gotowania. Gotowała się około, tak nawiasem mówiąc, dziesięciu minut. Po wystudzeniu rozdrabniam ją w rozdrabniaczu albo po prostu blenduję. Nie musicie też blendować, wystarczy po prostu praską od ziemniaków zmiażdżyć dynię. Do mojego przepisu użyłam szklankę takiej ugotowanej, zmiażdżonej dyni na około dziesięć sztuk takich naleśników. Dyni ugotowałam tutaj dużo więcej, bo również będę robiła zupę dyniową. Taka masa z dyni też dobra jest do dodania do na przykład biszkoptu, babek, do wielu różnych past. Ale tutaj już przepis na naleśniki. Do szklanki takiej masy dyniowej dodaję trzy cztery łyżki mąki. Jeśli będziecie dodawać farszu takiego na słodko, na przykład serowego, bądź jakieś owoce, wtedy polecam do ciasta dodać jeszcze troszkę wanilii. W przypadku, kiedy na przykład mieszane, tak jak u mnie, dodaję tylko sól i płaską łyżeczkę cukru. Dwa całe jajka, które dobrze zwiążą ciasto i około jedna szklanka mleka, to jest dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to zależy od tego, jaka wyjdzie gęstość ciasta. To powinno być takie ciasto nie za rzadkie, nie za gęste, żeby dało się rozlewać na patelni. Ciasto po usmażeniu jest bardzo delikatne, przez co też bardzo smaczne. Polecam, y, po prostu mniejsze też te placki, żeby Wam było łatwo przerzucać. Smażę oczywiście tradycyjnie na niewielkiej ilości tłuszczu z obu stron, w tym samym czasie co placki, co naleśniki klasyczne.
Idealne pychotki do wielu farszów. U mnie tutaj akurat były grzyby, bo ciągle są na topie. I oczywiście wersja też ulubiona na słodko z dżemem malinowym domowej roboty. Warto korzystać z dyni, bo potrafi być bardzo, bardzo smaczna. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.